Na wszelki wypadek wam przypomnę. Wojna jest skończonym idiotą. W sumie tak samo jak my, bo nigdy nikt nie próbuje mu nawet uświadomić, jak kretyńskie są jego pomysły. Kurwa, chyba zamknięte, szepnął, próbując wyłamać kłódkę wiszącą na drzwiach stajni. Narażanie się Bogu dosłownie kilka dni po tym, jak łaskawie nas nie unicestwił, było więcej niż głupie. Wszechmogący strącił nas bowiem na ziemię i kazał spokojnie siedzieć na tyłkach, pić hektolitry gorzały i wpierdalać setki kepsów. To znaczy nie dosłownie, ale z pewnością to miał na myśli, mówiąc, żebyśmy nie wychylali się aż do samej apokalipsy. Bo co innego robić na ziemi pod postacią nastolatka? Jak tak o tym pomyślę, to powinniśmy zostać bohaterami kolejnej części Biblii. Jezus i cała reszta nie zrobili przez dwie części nawet połowy tego, co my przez rok pobytu na ziemi. Najnowszy testament autorstwa zarazy, piątego ewangelisty. Kurwa, to brzmiało nawet nieźle. Kopniak śmierci przywołał mnie do rzeczywistości. Chuj ci chodzi! Warknąłem. Dopiero wtedy zauważyłem anielski patrol zmierzający w naszym kierunku. Było już za późno, żeby się schować. Odwróciłem się do braci, ale ku mojemu zdziwieniu wojna i śmierć rozpłynęli się w powietrzu. Stałem na środku podwórka, całkiem sam, skupiając na sobie światło kilkunastu latarek. Kurwa, nie po oczach! Powiedziałem, zasłaniając się dłonią. Jeden z aniołów wyszedł naprzód i wyciągnął z pochwy swój pedalski mieczyk. W porównaniu do oręża wojny taka zabaweczka przypominała raczej wykałaczkę. Zaraza? Jeden z czterech jeźdźców apokalipsy? Spytał, podchodząc bliżej. Skądże? To ja, twoja matka, odparłem, przewracając oczami. Nie poznajesz? Jesteś aresztowany pod zarzutem... Yy, odbieram tylko swoją własność. Zgodnie z paragrafem siedem tysięcy trzysta dwunastym niebiańskiej konstytucji konie waszej czwórki stały się własnością Królestwa Niebieskiego w momencie zniknięcia jeźdźców z czwartego wymiaru. Nie macie do nich żadnych praw. Ech, westchnąłem. Miałem cichą nadzieję, że uda się to załatwić pokojowo. Sięgnąłem do kieszeni i powoli uniosłem do góry swój rewolwer. O dziwo żaden z aniołów nie rzucił się, żeby mnie powstrzymać. Zamiast tego na twarzach całego oddziału pojawiły się kpiące uśmieszki. Musimy cię zmartwić, jeźdźcze, powiedział ten jebany biurokrata na przodzie. Nasza armia zainwestowała w potężne pancerze kuloodporne. Twoja broń nie robi na nas najmniejszego wrażenia. Wyrzędził tylko, upadając na ziemię z połową głowy. Szkoda, że nie pomyśleliście o hełmach. Mruknąłem i zacząłem strzelać. W tym momencie mógłbym urwać i wstawić klasyczne Yep, it's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Pozwólcie więc, że wam wyjaśnię.
Zaczęło się od pierdolnięcia. Dość dużego pierdolnięcia w ceglaną ścianę. To właśnie o nią śmierć rozjebał swojego ukochanego Harley'a dzień po tym, jak ponownie wróciliśmy na ziemię. Przyczyną całego zajścia mógł być dość wysoki poziom wódeczki w organizmie naszego brata, a także fakt, że założył się z Adolfem o to, że rozpędzi się do dwustu pięćdziesięciu w centrum miasta. Ale to tylko moje spekulacje, w każdym razie efekt był dość przykry. Zostaliśmy bez absolutnie żadnego środka transportu, nie licząc mojego biedackiego rowerka, to znaczy nie żeby nam to jakoś przeszkadzało, z miasta i tak wyjeżdżaliśmy raczej niechętnie. Jednak Wojna po gruntownym przemyśleniu całej sytuacji stwierdził, że tak być nie może i musimy znaleźć sobie jakieś przyzwoite wierzchowce. Oczywiście pomyśleliśmy, że chodzi mu po prostu o jakieś fajne autka, ale nie. On naprawdę chciał odzyskać nasze konie, które zostawiliśmy za sobą w czwartym wymiarze. Mogę tu też dodać, że po całym wypadku śmierć doznał dość mocnych urazów czaszki i kręgosłupa. I wszystkich kończyn. I właściwie kurwa wszystkich części ludzkiego ciała. Tak w sumie to powinien od tamtej chwili do końca życia jeździć na wózku inwalidzkim i odżywiać się wyłącznie przez słomkę, ale jak zawsze miał farta. Okazało się, że Atena, która swoją drogą zaskakująco szybko stała się naszą bliską znajomą, ma dość dobry kontakt z Chronosem. I tu mam na myśli fizyczny kontakt. I to bardzo fizyczny. W każdym razie wybłagała go, żeby zrobił te swoje czary mary z cofaniem czasu i przywrócił ciało śmierci do momentu sprzed kraksy. Zgodził się tak ochoczo, że zaczynam się domyślać, dlaczego Atena od tygodnia nie wychodzi z łóżka. Ale i tak to było dość dziwne, patrząc na olbrzymie restrykcje odnośnie używania tych przepotężnych mocy, które Zeus nałożył na naszego boga czasu. Śmierć istotnie wrócił do nas w stanie niemalże nienaruszonym, jeśli przymknąć oko na wielką dziurę w klatce piersiowej, którą pod koniec pierwszego sezonu rozjebała mu macka Warola. E, fuck, zabrzmiało to naprawdę źle. Ale to właściwie dość zabawne, bo mimo rozerwanego na strzępy serca ten debil wciąż oddychał, a brak tego, na moje oko dość ważnego organu, nie przeszkadzał mu najwyraźniej w żadnym stopniu. Może wreszcie przestanie robić maślane oczka na widok każdej lożki, którą pozna. I nie, nie widzę tu absolutnie żadnej hipokryzji. Ale wracając do pomysłu wojny. Z początku nawet nie braliśmy go na poważnie. Dopiero co udało nam się zniszczyć piekło oraz wygrać boską rozprawę. Ostatnia rzecz, o której myślisz, gdy wracasz do domu, <laughs> zabawne, że zaczęliśmy nazywać nim ziemię, to ponowne narażenie się stwórcy. Oczywiście nasze rumaki były niewątpliwie warte ryzyka, ale nie znaczyło to, że nie mogliśmy bez nich żyć, jednak ta szalona myśl, propozycja powrotu na stare śmieci, by odzyskać nasze wierzchowce, zaczęła powoli przekonywać nas do siebie. A właściwie to wojna. Wojna zaczął nas do niej przekonywać. A my oczywiście jako ultraasertywni bracia, którzy mają własne zdanie, ostatecznie się zgodziliśmy.
Dostanie się do czwartego wymiaru nie było zbyt trudne, w przeciwieństwie do wykradnięcia z niego naszych koników. Przekraść się niezauważenie do naszego starego domostwa to jedno, ale wyprowadzić z niego cztery wielkie zwierzęta to już inna sprawa. Ku naszemu zdziwieniu odkryliśmy, że nasze legowisko zostało zajęte przez niebo i po całym terenie kręciło się pełno anielskich patroli. Jak się okazało, nie musieliśmy martwić się o to, że ktoś zauważy, jak będziemy odjeżdżać w siną dal, gdyż ktoś zauważył nas jeszcze zanim w ogóle sforsowaliśmy wrota stajni. A dokładniej mnie, opuszczonego przez własnych pierdolonych braci, którzy pewnie spierdalali teraz z powrotem na ziemię. Biedne aniołki, zostawili je na moją pastwę. I w tamtym momencie zacząłem strzelać, wysoki sądzie. Strzelałem i strzelałem, dopóki nie skończyła mi się amunicja. Położyłem cały oddział, poza jednym aniołem. Stał tak przede mną, zbyt przerażony, by cokolwiek zrobić, mrucząc pod nosem błagalne modlitwy. Prawie było mi go szkoda, chociaż z drugiej strony oderwanie głowy od ciała za pomocą kolczastego bicza to naprawdę widowiskowa śmierć. Głód wyszedł z ciemności i z gracją zwinął swoją niebezpieczną zabaweczkę, uprzednio wycierając ją z krwi. Co tu się do kurwy dzieje? Przywitał mnie i rozejrzał się dookoła. Mówił mi potem, że doliczył się czternastu trupów. Chyba nieświadomie pobiłem wtedy liczbę zamordowanych aniołów na sekundę. Sam chciałbym wiedzieć, mruknąłem i zapaliłem papierosa. Wojna i śmierć mnie wystawili, więc musiałem sobie jakoś poradzić. Stwórca nas za to zajebie, stwierdził Głód, ale w jego głosie nie słychać było żadnego strasu, strachu czy pretensji. Ot, zwykłe stwierdzenie faktu. Przynajmniej zabierzmy to, po co przyszliśmy. Zignorowałem go i podszedłem do drzwi stajni. Gdyby nie mój dobry słuch, mógłbym zostać stratowany. Dosłownie w ostatniej chwili odsunąłem się na bok, nim drewniane wrota zostały roztrzaskane na kawałki. Ze środka rozjebanej stajni majestatycznie wynurzyły się cztery znajome kształty. Wewenom, szepnąłem, kiedy rozpoznałem wśród nich moją przepiękną, białą klacz. Kochana, nawet nie wiesz, jak za tobą tęskniłem. Juhu! Wydarł się Wojna, jeżdżąc w kółko na irze swoim triggerująco pomarańczowym koniu. Patrzcie, kogo znalazłem! Iha! Spojrzałem na niego solidnie wkurwiony i chwyciłem za leżący obok kamień. Był on wręcz idealnej wielkości, żeby zrzucić go z siodła. Ała! Ała! Za co? Zaczął się drzeć, kiedy zasypałem go gradem ciosów. Był zbyt podjarany odzyskaniem koni, żeby mi oddać. Jeszcze się kurwa pytasz? Zostawiliście mnie samego. Śmiecie pierdolone! Dodałem, akcentując każdą z sylab solidnym pierdolnięciem w żebra. A, kurwa! Przecież dałeś sobie radę! Ała, kurwa! Już przestań do chuja! Gdzie jest ten drugi idiota? Spytałem nieco niepotrzebnie, bo śmierć właśnie wynurzył się z ciemności, ściskając w dłoni lejce swojego rumaka, Mortema. Już się zamachiwałem, żeby przedstawić mu swoją hierarchię rodzinnych wartości, ale w tym momencie do naszych uszu dobiegła wyjąca syrena alarmowa. No, od kiedy oni mają tutaj takie zabezpieczenia? Spytał Głód, poprawiając siodło swojemu wierzchowcowi, kruczoczarnemu pullum.
Musimy stąd spierdalać, powiedział Wojna, otrzepując się z ziemi. Spojrzałem groźnie na śmierć. Wpierdol przekładam na jutro. Zapisz sobie w kalendarzyku. Pamiętacie, gdzie zaparkowaliśmy portal? Zmieniła temat ta mała menda. Ja pamiętam, odparłem i wsiadłem na Wewenum. Za mną. I oto ruszył galopem biały koń, a siedzący na nim miał rewolwer. I dano mu butelkę whisky i wyruszył jako paściarz, by jeszcze pastować. I wyszedł inny, koń barwy ognia, a siedzącemu na nim dano odebrać ziemi pokój, by się wzajemnie ludzie zabijali, i dano mu kurewsko wielki miecz i Agatę pod pachę. A oto czarny koń, a siedzący na nim miał w ręce bicz. I usłyszałem jakby głos mówiący: Dwa kubełki z K F C za denara, trzy Big Maci za denara, a nie krzycz bimbru i wody. I oto koń trupioblady, a imię siedzącego na nim śmierć. I otchłań mu nie towarzyszyła. Głównie dlatego, że była kurwa martwa. I wywalczyli sobie oni władzę nad czwartą częścią ziemi, by zabijać mieczem i głodem, i zarazą, i tą całą pierdoloną kosą.